Siema ludziska, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek Wilczego Szlaku i niespodzianka. Przyjechałem dzisiaj w sumie na Snake Pass, gdzie za 2 tygodnie ma być spotkanie. To jest ten parking, gdzie się z Wami umówiłem. Jeżeli wszystko wypali, no to za 2 tygodnie tutaj się zobaczymy. Ale miałem zamiar spać dzisiaj w Shooter's Cabin. A tak wyszło, że spotkałem właśnie na parkingu dwóch znajomych, którzy oglądają kanał. Znam się też z nimi ze strony Potomkowie Boruty. To jest strona bushcraftowców w UK. No i zaproponowali mi, żebym poszedł z nimi spędzić noc w lesie, więc tak naprawdę zmieniłem plany. Odcinek będzie inny niż zazwyczaj, bo nie będę sam. Ale skoro udało nam się spotkać, no to grzechem byłoby nie wykorzystać tej okazji i nie zintegrować się z chłopakami. Zaraz wam ich pokażę. Tu są ptaszki, spójrzcie. Dwóch prawdziwych wikingów. <laughs> Zobaczcie, jakie mają piękne śpiworki naturalne. Po prostu mistrzostwo świata. Pod czymś takim sypiał Ragnar. Jest i róg do picia. Świetnie. Panowie, przedstawicie się?
Seba, cześć.
Mamy Sebastiana i mamy Jarka.
Jarek.
Dwóch prawdziwych wikingów.
Dzięki.
Także słuchajcie, tak jak powiedziałem, odcinek będzie dziwny i specjalny. Plan był inny, ale no jak to nie wykorzystać takiej okazji? Będziemy się mogli razem napić, usiąść przy ogniu, także idę z chłopakami, widzimy się za chwilę. Nie wiem, czy będzie mnie w ogóle słychać, bo jest trochę wiaterku, ale prace obozowe w toku. <laughs> Tutaj mamy obóz wikinga. Jarek, zobaczcie, zbudował chatę po prostu na pokolenia. Jeszcze jego wnuki będą tutaj mieszkać, podejrzewam. <laughs> Sebastian zrobił chatę powiedzmy na 2 pokolenia. A moja to jeśli przetrwa do jutra, no to będzie cud. <laughs> Moja jest tutaj. Pokażę wam w środku.
Mam dzisiaj nowy śpiwór. Rano wam powiem, jak się spało. Na razie wszystko jeszcze nie ogarnięte, ale kończymy. Jarek pokazuje, że jest ok. Kończymy rozbijanie chatek i będziemy zaraz rąbać drewno. Trzeba się napić kawy. Czarna substancja. Jakoś przetrwamy do rana. Ma w nocy padać, mam nadzieję, że trochę pokropi. Będzie śmiesznie. No powiem wam, że stwierdzam, że ja to jestem popierdółka. Zobaczcie tutaj typa, jak jest przygotowany w ogóle. System filtrowania wody. Nie pytajcie, co wlał do tego worka i co przemienia w wodę.
Nie pytajcie.
<laughs> Sebastian zmienił koncepcję domu z parterówki na willę z ogrodem. No, elegancko. Jak widzicie, mamy już ogień. Popijamy kawkę z czarną substancją i rozkoszujemy się otoczeniem.
Wracamy właśnie z małego patrolu wieczornego. Przed nami widzicie nasz ogień. Dyskretnie sobie płonie. Mamy plagę meszków, meszek, chyba meszków, tak się to chyba odmienia. Generalnie jak się chodzi, to jest ich mniej. Nie są takie upierdliwe, ale jest ich sporo. A tu jest nasz obóz.
Zajadłe są po prostu.
Dokuczają.
Strasznie. Nawet dit nie pomaga.
Jedyne co nam przyszło, to odymić się przy ogniu.
Tak. O, to jedynie na nie działa.
Gorzej.
Ale nie da ukryć się, że są tacy, którym jest lepiej.
Że są tacy, którym jest lepiej.
<laughs>
Nie ma co narzekać, trzeba się odymić, będzie dobrze.
Tak.
Siemanko ludziska, godzina 6 rano. Właśnie robimy kawę, noc minęła spokojnie. Teraz zerwał się trochę wiaterek, ale to dobrze, bo owady przepłoszył i już nas nie męczą. Zaraz się napijemy kawy i zaplanujemy co dalej. Dobra, obóz zwinięty. Pamiętajcie, jak palicie ogień, ludzie, nie żałujcie wody, szczególnie jeśli macie jej pod dostatkiem. Myśmy tutaj wlali ładne parę literków. Także to jest zabezpieczone. Śmieci ogarnięte. Zostało trochę drewna, które pewnie ktoś wykorzysta. Tam, gdzie przyjeżdżacie, to zostawiajcie tak, jak było, albo nawet jeszcze lepiej.
Ludziska, zobaczcie, z jaką obstawą dzisiaj chodzę.
Wycieczka z bodyguardami.
Haha. No, ktoś ma ochotę wystartować?
Bodyguard, tania imitacja, ale zawsze bodyguard.
No, w każdym bądź razie zrzuciliśmy najcięższe klamoty na parkingu. I teraz idziemy sobie zrobić małą przebieżkę jeszcze do Shooter's Cabin, tam gdzie miałem dzisiaj spać. A tak jak wam mówiłem, spotkałem panów i spędziliśmy bardzo fajną nockę razem na Snake Passie.
Ty, bo dziwnie to zabrzmiało.
Haha, bez skojarzeń, bez skojarzeń. No, także idziemy sobie do Shooter's Cabin, zobaczcie, jak to wygląda. Napijemy się tam kawy, a później prawdopodobnie będziemy wracać. Pogoda jak na razie dopisuje, w nocy coś tam przekropiło, ale tylko bardzo delikatnie. Jest mega przyjemnie. No, to jesteśmy na miejscu. Shooter's Cabin, odremontowana, dach, powiem wam, pierwsza klasa. Właśnie obczajamy możliwości, żeby tutaj spędzić noc. Jedyne, co nam by się tutaj przydało, to jeszcze jakiś kominek, można by nawet zimować. Nie ma drewna w okolicy jeszcze, trzeba by przytachać swoje, ale poza tym to jest perfekcyjnie.
No.
Widok na Kinder Scout jest tu. Są księgi pamiątkowe. Znalazłem wpisy, między innymi od Sebastiana, jeszcze od Tomasza.
Są długopisy.
Dzięki serdeczne, też coś wpiszę. Jak będziecie na miejscu, to postarajcie się znaleźć, dopiszcie coś od siebie.
Po powrocie z Shooter's Cabin pożegnaliśmy się z chłopakami. To był przemiły weekend, oni jeszcze udali się na Kinder Scout, ja natomiast mam jeszcze pewne plany na tę niedzielę, więc będę powolutku zawracał. Bardzo się cieszę, że was panowie poznałem. To było nieoczekiwane, miałem inne plany. Wyszło tak jak wyszło i bardzo dobrze. Było mi to potrzebne. Po samotnym włóczeniu się po Wilczym Szlaku, nocka z tak sympatycznymi ludźmi bardzo dużo mi dała. Sebastian, człowiek od pierwszego momentu, mega pozytywny, mega otwarty. Jarek z kolei nieco inny typ, również mega sympatyczny, ale taki typ wojownika, zawziętego, z ogromnym plecakiem. Facet miał tam wszystko. Jestem pełen podziwu. Panowie, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Myślę, że zostaniemy w kontakcie, że będziemy częściej utrzymywać jakieś tam wspólne wypady. Wszystkim widzom dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Wiem, że był inny niż pozostałe odcinki Wilczego Szlaku, że nie odkrywałem niczego nowego. Zbyt wiele pewnie nie nakręciłem, zobaczę to jeszcze w domu, jak przyjadę. Ale tak jak już kiedyś powiedziałem, po pierwsze nie umiem robić filmów będąc z kimś, a po drugie, kiedy się spotykam z ludźmi, to ważna jest chwila, ważna jest interakcja, niekoniecznie robienie filmu i jakieś... Sztucznie to wychodzi po prostu, kiedy kręcę w towarzystwie innych ludzi, więc nie chciałem tego jak gdyby robić na siłę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia niebawem na Wilczym Szlaku.